Witajcie! W tym odcinku zrobimy sos serowo-dyniowy. Zaczynamy! A potrzebujesz dyni, mozzarelli, goudy, cebuli, oleju, śmietany, kuminu, gałki muszkatołowej, soli, papryki u mnie wędzona i pieprzu. Zaczniemy od upieczenia dyni. Wyrzuć ją na blachę. Mi dyni zostało jeszcze dużo z poprzedniego odcinka. Jeśli jeszcze nie widzieliście, zapraszam. Oblej to odrobiną oleju, dodaj paprykę, sól i pieprz i wrzuć to do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni. Na jakieś 40 minut. Jak ci się podoba to, co robię i chcesz mnie wesprzeć, to możesz mi postawić wirtualną kawę. Link w opisie. Podczas pieczenia też wyjmij, przemieszaj i wrzucaj z powrotem. Jak upieczona, wrzuć do blendera, podlej trochę wodą i zmiksuj na gładko. Cebulę pokrój w kostkę. Jeszcze zetrzyj ser. Na patelni rozgrzej trochę oleju i usmaż cebulę. Dalej wylej na nią tą dynię i grzej to chwilę razem. Podsyp jeszcze solą i pieprzem. Dodaj śmietanę. Niech to się niespiesznie gotuje. W tym czasie możesz ugotować makaron. Dopraw jeszcze kuminem i gałką muszkatołową. Dodaj żółty ser i wrzuć mozzarellę.
Jak sery się roztopią, zabieraj. I masz, jakie to było proste danie, a jakie dobre. Smak dyni, aromat wyrazistych przypraw, jeszcze trochę zieleniny i te ciągnące się sery. Także idź i zrób. Wcześniej zasubskrybuj ten kanał, jeśli tego nie robisz, polub to wideo i zachęcam jeszcze raz do postawienia mi kawy. No i do następnego, hej!